Czekajcie, czekajcie, ustaw jeszcze kill cooldown na wie, trochę wyższy, bo
Nie, kill właśnie jest idealny.
Weź zwiększ dyskusję.
Cię porąbało?
Na trzydzieści.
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 Daj, no.
Kto hostuje? Quick hostujesz?
Macie.
Ej, weź zwiększ jeszcze dyskusję.
Powiedziałeś. Eee, a że nie, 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 na dyskusję jest okej, na
No dobra. No,
Nie, no zwiększ niech dyskusję, bo wiesz, u nas jest dużo właśnie takich przykrzykiwań i nikt nie może dojść do tego i czas mija wtedy.
No, ale- No ale można na voting sobie więcej czasu po prostu dać dysk-
Dobra. się umawiamy tak, że Amongo
Nie no, mi się wydaje, że więcej czasu na dyskusję przyda się.
No dobra, no to zaczynamy.
Dobra.
Amongo nie zapomnij uciszać.
Oczywiście.
Dobra, cisza, niech się ktoś przywita może.
Ale ja, ja się przywitam dopiero jak już zacznę sobie samemu się przywitać.
A, sam sobie przywitać, dobra.
Dobra. Dobra.
O, ty śmieć.
Ale cham, nie? Kurde, prostak i egoista.
Yo, ekipa, super gra.
Dobra.
Lecimy, granko!
Się, wow, emocje.
Lecimy granko. Oj, byczki, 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 byczki. O, biegają sobie po kamerkach, co? Sandwich. Ajajaj, ale tutaj teraz, żeby znaleźć jakąś osóbkę, którą byśmy teraz tutaj tak chcieli wykosić, to troszkę będzie ciężko.
Dobra.
No, byczki, znalazłem ciało generalnie przy tym, jak się idzie do tego górnego oksygena.
Ja robiłem w reaktorze, zepsułem questa, którym trzeba te pięć, te, te przyciski naciskać i naciskać i tak ostatnim się zrąbałem, no nie!
Mogę coś powiedzieć? Ej, dobra.
<laughs> No Od początku muszę.
Nylux i R G i ja jesteśmy potwierdzeni w Medbayu.
Potwierdzam.
<laughs> Potwierdzam.
We trzech się sprawdzaliście?
Na pewno jest Nylux, widziałem.
Tak.
Ja widziałem Nyluxa, skoro, skoro Nylux mówi, że...
Generalnie to byłem na kamerach i właśnie całą drogę robiłem, że...
Wszyscy mnie chyba widzieli, jak po lewej stronie chodziłem, nie?
Ja też jestem w Medbayu.
Więc mam alibi.
Potwierdzony.
Ja cały czas chodziłem przy reaktorach, więc ja
Sprawdzałem na... Jak przy reaktorach? Ty całe właśnie kółko robiłeś, ja na kamerach siedziałem, A B.
Admina, ja, ja
No, no ja Nie, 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 nie chodziłem.
Skipujemy?
Ja w ogóle pierwszy raz miałem jakiegoś nowego questa, bo miałem z tym... Z tym...
A B, pamiętaj, że tu są kamery, ja cię widziałem przez paręnaście sekund.
No tak, no
I nie byłeś cały czas przy reaktorach.
Ja nie wiem, ja nie wiem kogo
byłem, byłem pomiędzy tym dolnym reaktorem, górnym, a tym środkowym. No i cały czas tam siedziałem pomiędzy tymi, robiłem questy.
Oj, byczku, na kamerach było co innego, ale ja skipuję na razie.
Gdzie niby byłem na kamerach? Nie byłem ani w kafeterii, ani w tamtych miejscach. Raz na początku byłem w medbayu.
Ale nie ma tam kamer. Ty się przyjrzyj, gdzie są kamery Dokładnie.
No dobra.
Ja skipuję na razie, ale eybi coś tutaj kręci.
Ja to ja, ja
Kręci coś, kręci, kręci.
No kręci, kręci, ale nie reaktor kręci.
Coś mu śmierdzi w gaciach.
<laughs> Mute, dobra, panowie, mute, mute.
Mute, mute.
Okej. Byczki.
Gdzie znaleziono ciało?
Był przy wyrzucie śmieci.
Przy wyrzucie śmieci.
Czyli mógłby być proven.
Dalej byłem tylko przy reaktorze i w reaktorze.
Tak, teraz e, widziałem eybi, jak robisz zadanie, dobra, teraz eybi jest niewinny.
E, w sensie, Cio, cio, cio.
Xfel?
To na, to na pewno nie jestem ja, Nylux, Alder i eybi i Amongo.
Słucham.
My byliśmy razem.
Ej, czekaj.
To jest albo X-Feld, albo Mardlax.
Czemu ja?
E, Mardlax był w reaktorze przecież.
To prawda.
No właśnie był, był.
A no był.
Ej, Co robiłeś?
Ja się na chwilę wróciłem, bo miałem zadanie tam.
Czekaj, Xfel, co robiłeś?
Mam śmieci, mam weaponsy, więc po rundzie możemy pójść się sprawdzić.
Ale zacznijmy
No ale właśnie co robiłeś, pyta się, a nie co mam śmieci, kurde, i możemy się sprawdzić.
Od razu po głosowaniu i ja mam śmieci i weaponsy.
Czy Daj powiedzieć A B M-u.
Ej, bo na kamerach widziałem.
Pójdziemy na śmieci.
Daj powiedzieć A B M-u. A B co?
A czy, no zastanawiam się, skąd ty masz takie potwierdzenie, jak tak naprawdę, no nie wiem, skąd ty masz mieć.
Byłem z wami, stałem przed tobą nawet.
Ale ty robiłeś właśnie tego taska długiego, eybi, my sprawdzaliśmy cię wtedy.
Ale- A to był też Antaj tam?
Tak, on trochę dalej ode mnie stał.
Ja, Amongo,
Ej.
No dobra, wierzę.
Nylux i Alder byliśmy w
Sprawdzaliśmy właśnie ciebie w trójkę i ruszył się pasek, więc eybi nie jest, na pewno.
Ej,
Nie no, ja skipuję, ja nie mam pojęcia.
Ja bym obstawiał Xfel, to się dziwnie zachowywał na
Ej, to czekaj.
Mardlax, Mardlax, po tej głos- po tym głosowaniu chodźmy na śmieci albo na weaponsy i wam pokażę, że jestem niewinny.
kamerach widziałem.
No to chodź, Chodź na śmieci.
Od razu.
No,
Dobra, skipujemy.
Skipujemy, chodźcie na śmieci. I wtedy na Mardlaxa będą podejrzenia, bo nagle
Ale też nie powinniśmy tak robić, powinno być w trakcie gry.
Ej, chodź ze mną do Medbaya, dobra, teraz.
rzuca na mnie na lewo i prawo podejrzenia, na mnie z dupy trochę.
Gdzie?
Do Medbaya chodź, pokażę ci, że jestem niewinny.
Nie, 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 najpierw, najpierw chodźmy te świeci, śmieci zobaczyć.
Śmieci, na śmieci.
Dobra.
Albo na weaponsy, mamy to i to.
E, Będzie B K.
Też mam śmieci.
Ej, to nie za dużo tych long tasków jest?
Ale właśnie, no też jest chyba za dużo tych
Za dużo.
Jeden powinien być.
tasków, też nie powinniśmy- powinniśmy tak dużo tego zużyć.
Jeden powinien być. Dobra, mutę, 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 koledzy.
Cicho.
Cio.
Za dużo tasków.
Hmm. Ciężko.
Okej.
X
Eee,
Co?
Nie, X-Feld jest niewinny.
O kurde, jest dwóch zdrajców.
Więc-
O, pany!
To może
Wiecie co wam powiem? Among...
Ale stop, czy to jest na pewno nie X-Fert?
X-Feld się sprawdzał.
Tak, na pewno
Nie jest, nie jest to X-Feld, Mardlax też na pewno, na pewno nie, bo widać, bo strasznie podrosły te taski, jak on robił te zadania, więc mi się wydaje, że to też nie jest Mardlax.
A.
Amongo.
No, więc zostaje a, Amongo i Antain. Z- y, Zabijamy Antaina.
Albo A B.
Zabijamy Antaina.
Albo A B i Mardlax. Jeszcze.
Ta,
Eee, A B nie, na pewno nie.
Musimy, musimy zabić Antaina.
Mardlax może być w sumie?
Nie, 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 Mardlax nie jest. Na sto procent nie jest, X-Feld się sprawdzał, czyli dziękuję bardzo, Antain i Amongo.
Amongo i Antain.
Możecie mi nie wierzyć, ale dla mnie to jest sto procent
To jest To jest
Ja wierzę.
Antain Amongo.
A B.
Jako pierwsi pobiegliśmy do reaktora A B.
A B się sprawdzał. I widziałem.
Nie, nie sprawdzałem się.
Ale nie, mi chodzi, że ciebie widziałem, jak bo potwierdzenie, że nie jesteś.
Mardlax, miałem też dużo sytuacji, żeby cię zabić, e, w tym Electricalu i tak dalej, więc ty Mardlax też mi zaufaj.
No, A B teraz się ze mną, E- A B się teraz ze mną woził.
Okej, oni zagłosowali na mnie, czyli też Amongo jest Czyli robimy jak najszybciej meeting.
Okej, to jest Amongo jest drugim, Amongo jest drugim, Amongo jest drugim. Ojeju, Amongo, Amongo!
I zgłaszamy Amonga.
Panie tutaj.
Dobra, wyciszamy się.
Aj, aj.
No Amongo. Bye bye.
Dobra, zgłaszamy Amonga. Raz, dwa.
No co mam powiedzieć?
No i mamy koniec.
Ja już nic nie mam do powiedzenia, no.
Trzeba było nie zabijać Amonga.
Nie o to chodzi, są, jest za dużo tych provenów, jest za dużo trzech tasków, które się potwierdzają.
Tak, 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 się zgadzam,
Dlaczego jest w ogóle...
Powinno być tylko jeden, jeden proven, bo tak to trzech wie, wie, że są niewinni i mogą skazywać innych.
nie, Jest za dużo, jest za dużo.
To, to jest ten błąd.
I też nie robimy czegoś takiego, że kurde mówimy na meetingu, że ej, chodźcie, ja się i Bo to też jest...
Tak, tak, dokładnie.
Bo to jest power gaming trochę.
też- No, a ogólnie.
Mhm. Zmniejszyć te long taski do jednego i nie mówmy, że ej, idziemy się sprawdzić czy coś.
Gaming.
Raczej e, long taski można na dwa zrobić.
No już tu nie miałem jak wygrać tej gry właśnie.
Na dziesięć będzie git.
No niestety.
No właśnie tak.
Zabiłem przynajmniej jeszcze jedną osobę.
Nogami i ciało, a z góry idzie
Bo tak, bo tak, że on mnie sprawdzał, że tam na kamerach patrzył i tak dalej, a nic, nic
No.
Ej, wiecie co jest najlepsze?
Z siebie, że na mnie rzucił.
Brawo, gratulacje.
Nie no, ja Eybiego sprawdzałem i w ostatniej rundzie chodziliśmy.
Brawo!
No i pięknie.
Udało wam się.
Ale było blisko, było blisko.
Ej, teraz
Czekajcie chwilę, okej? Czekajcie chwilę, tak.
E, quick, zmniejsz te ta taski na jednym tylko.
Tak, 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 tak.
Ej, dołączajcie szybko.
Powinno być.
O, czarny
Jeden long task powinien być. Nie, nie short taski.
Wiem.
Zabrałeś kolor Antainowi.
Kto zabrał?
Mi powrócił.
O.
W porządku.
Dobra, co, lecimy, nie? Od razu.
Tymi kolorami, jak Antain zawsze był czarny, a ty byłeś biały.
Ja z... nie, jakbyś zobaczył moje miniaturki, to zawsze byłem czarny. Ale, dobra, ja będę dobrym
Ale to
no, ale no po prostu, po prostu no, Kolory, no, kolory.
człowiekiem i oddam.
Black Lives Matter.
Dobra, ja jestem dobrym człowiekiem po prostu.
No ale- No ale mówię, no co, to jest kolor, kurde, po prostu, żeby zmienił sobie kolor, no.
Black and white, to jest, to jest yin yang yo.
A że, może żeby po prostu zamienili się kolorami w grze komputerowej, no nie jest
Dobra, może-
No dokładnie.
Jak ten chiński, jak ten chiński znak synergy, te- ten, że black and white, takie yin yang yo.
Może Dobra, startuję grę, hej.
Ej, ej, ty
Dobra.
Oni będą imposterami teraz.
Dobra, zaczynamy.
No to mute, mutet.
Wyciszamy się.
O, koledzy rodacy. Nie, ja sam nie idę. Aldel?
A tak samemu pobiec to tak troszkę też nie jest wygodnie. Zwłaszcza, że wszyscy pobiegli. Dobra, Electricalsów zostawię, bo to jest łatwe miejsce do dziabnięcia mnie. Najpierw zrobimy sobie kabelsy. No byczki, akurat tutaj. siedem, dziewięć, cztery, pięć, dziewięć. Okej. Tu jest cyk karcioszka. Dobra. To nie jest na pewno chyba Quick, bo on miał okazję, żeby mnie akurat tutaj wtedy już dziabnąć, jeśli się te drzwi zamknęły. Ale może być drugim, kurde. Ciężko, ale na razie mam mało podejrzeń na niego. W sensie mniej go podejrzewam od reszty, o. Ja się okaże, że zaraz Quick mnie dziabnie tu i będzie byczek. Pogers. Dobra, X-Feld.
To jest R G,
To jest R G.
Czemu ja?
Widziałem, jak używa Wenta.
Okej.
Ja nie używałem Wenta, chłopie.
No, wszystko wiadomo. Ale pamiętajcie, jak to nie on to...
Dobra, niech, niech R G się wytłumaczy.
Byłeś! By,
Dobra, niech R G powie, niech R G powie.
Cicho!
Zrobiłem pierwsze kabelki, później wyrzuciłem śmieci, później zrobiłem drugie kabelki, naprowadziłem ten statek i poszedłem zrobić trzecie kabelki teraz.
Kabelki.
Yy, widziałem, jak chyba Altdel też robił to naprowadzanie i więc on jest czysty.
Tak, też robiłem.
Mm, kurde.
X-Feld self-reporta mógł machnąć?
Ten, co zgłosił ciało.
Na ile procent Feld jesteś,
Tak,
No, a nie, że
jest, wiesz, że to zrobił, <laughs> że wskoczył do
Ale X-Feld potrafi robić te zagrywki self-reportowe.
No zajebiście, że byłem w tym, w Electricalu, leży ciało przy wencie i no co miałem <laughs> zrobić? Miałem zostawić to ciało, czy robić kabelki, czy po prostu...
Ale powiedziałeś, że R G akurat wchodził do Wenta wtedy.
Nie powiedziałem ja tego, kto to... Ja nie powiedziałem, że R G
Powiedziałeś!
No nie ja mówiłem, chłopie, o co ci chodzi? To nie ja mówiłem.
To kto powiedział wtedy, że R G do Wenta wchodzi?
Ja
X-Feld. X-Feld powiedział, że wskakuje.
R G, oj, X-Feld, X-Feld coś kręcisz.
To nie ja mówiłem, debilu, to Alder chyba mi się że mówi. Ja pierdzielę, co wy na mnie mówicie? Jak ja siedziałem cicho po początku głosowania.
Ja ja ciągle, nie, ja ciągle siedziałem cicho, wyciszony.
X-Feld
To ja nie wiem,
To jest, to jest chyba X-Feld, koledzy.
X-Feld tego nie mówił.
Okej.
Co jest, kurde?
No, no,
ja nie mówiłem tego, że on do wentów skakuje.
Jeśli to nie jest X-Feld, to jest R G.
W tym momencie, ale bullshit w tym momencie.
Dobra,
Jeśli to nie jest X-Feld, to jest R G.
Weźcie powiedzcie.
To nie ja mówiłem.
No właśnie, kto to powiedział?
Powiedział to pewnie morderca i teraz ma to w dupie, żeby się przyznać.
No właśnie.
Dobra, ja skipuję.
Totalny bullshit, to jest hit.
Ale X-Feld nic nie mówił.
No!
Zobaczymy, ej, zobaczymy.
Zajebiście, że to nie ja mówiłem po pierwsze.
Powodzenia w przeżyciu teraz.
dobra, zajebiście.
No bo nikt się nie chciał przyznać.
O! No byczki!
Ale to naprawdę nie powiedział.
Mutet, mutet! Dobra. Mamy jednego. Obstałem, że Quick nie jest, bo mimo że Quick skipnął, byłem zamknięty sam na sam z nim, kurde, i nie zrobił tego. R G mnie pilnuje. R G w sumie... R G? Okej, R G jest potwierdzony. Dobra, R G jest potwierdzony, więc spoko. sto procent. Czyli dobrze X F L tam wkręcał. Cyk, kabelki. O nie, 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 o nie. Byczku. Byczku. Byczku, nie, zostaw mnie.
Dobra, co się stało?
Co się wydarzyło?
Najprawdopodobniej Amongo jest, bo ja trzymałem rękę, a Amongo był...
Znowu cię przyciszyło.
Najprawdopodobniej Amongo jest, bo ja trzymałem rękę na dole, a Amongo
Ty pijany jesteś, Mardlax? Przecież ja byłem z Eibim zamknięty, ktoś nas zamknął.
Potężny mikrofon, sam
Albo, albo Nylux.
Czemu nie
Nie wiem.
Reaktora.
Ktoś nas zamknął w reaktorze z Eibim.
Bo byłem na drugim końcu, byłem przy sterowaniu tam.
Nie, nie,
Ktoś fejkował, ktoś
Przy tych tunelach.
Jest.
fejkował trzymanie ręki.
Eee, ja... ja nie rozumiem, Nie rozumiem, czemu Mardlax kurna szedłeś do tego, do samej, samej, takiej samej rączki co ja, skoro kurde widziałeś, że ja już tam stoję i czekam, aż ktoś uruchomi drugą, a Mardlax przyszedł do mnie kurna do mojej rączki i...
Kto mi zarzucił? Kto mi zarzucił?
Poza tym zaczął, na, zaczął mnie oskarżać, słuchajcie, słuchajcie, zaczął, poczekaj Mardlax, zacząłeś mnie oskarżać wtedy,
jestem.
A może mam wadę wzroku, co?
kiedy... Kiedy zamknę, zamknęliście drzwi, kiedy ja byłem sam na sam z Eibim i my się obaj nie zabiliśmy na dodatek. A mieliśmy wtedy doskonałą okazję, żeby ktoś mógł zabić jedną osobę.
Dobra, Bo ktoś
Tak samo, tak samo z Quickiem byłem zamknięty i Quick mnie nie zabił i jak nie zabiłem Quicka.
To nie była dobra
Jak byliśmy
By byli świadcy, bo wszyscy szli tam naprawić.
to ktoś nas zamknął. Był tam chyba Nylux i Amongo.
No, no, no.
Ja obstawiam, ja obstawiam, kurde w sumie nawet nie wiem, kogo mam obstawiać.
Więc...
Ja nikogo nie
Ja nie mam dowodów też.
Ja Ja powiem tak.
Amongo jest...
Amongo, A B albo Nylux sfejkowali trzymanie ręki, bo ja byłem na dole.
Ja, ja, no ja trzymałem rękę na dole właśnie.
Ej,
Na
Co
Moim zdaniem
dole?
się dzieje? Co się dzieje?
Jako pierwszy trzymałem na dole rękę.
Stop, bo ktoś, ktoś mnie woła. Cisza, cisza, cisza.
Ej, zaraz, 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 zaraz,
Nie robiłeś tego.
Ja pierdolę.
Przecież ja, s- ja byłem, kurde, Mardlax, stałem przy tej ręce, a ty podbiegasz do tej ręki i mówisz, że ktoś fejkował, jak ja stałem przy tej ręce.
Mamy piętnaście min, piętnaście sekund, może skipnijmy.
już od początku.
No nie no, skipnijmy to. Ale ja bym uważał na Mardlaxa, koledzy.
Amongo miało
Ale ja teraz Quick.
Skipuję.
Skip.
Ale
Quick, no kurde,
Skip.
jest okej.
Który jest Jest taki
Ja miałem bardzo dużą szansę.
Quick.
To jest Quick, no tak, sorry. No, wszyscy się kłócą, ktoś...
Dobra,
Mutę, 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 mutę.
E, takie przypomnienie, Amongo miał was uciszać.
Siema, to ja.
Mm, jeszcze jeden impostor żyje. Ciężko mi stwierdzić, kto to jest. To by tak często zamykał drzwi. Aldel? Czy Quick? Mm, Quick poszedł na dół. Oj nie, byczku, oj nie, byczku.
Mamy mordercę.
Okej, co jest?
To jest mordercą.
Jest mordercą?
Mordercą jest sandwich,
Morderca?
A czemu sandwich?
bo użył went, poszedł do elektrykala, ja go śledziłem, po czym wchodzę do elektrykala, sandwicha już nie było, wenta użył.
E, to nie jest Quick na pewno, więc
Wychodziłem z elektrykala.
Wenta, po czym jak wszedłeś, to już go nie było.
jestem w stanie zaufać Quickowi w tym momencie, bo miał tyle okazji.
Nawet Amongo był za mną i, no.
Ale mi się też tak wydaje, bo sandwich rzeczywiście szedł do tego elektrykala, bo widziałem, biegłem.
Tak.
Mhm, ja jestem w stanie teraz zaufać.
Ogólnie, bo tak szedłem, szedłem i on za mną pół mapy przeszedł.
A co też patrzyłem na kamery i rzeczywiście Quicka widziałem normalnie i nikogo nie
Dobra, sandwich, co masz na swoją obronę?
No.
Bo tak wszyscy cię oskarżyli i wotują już na ciebie.
<laughs> Ale masz dobra, ale obrona.
Wszedłem do elektrykalów.
A,
Jak coś, to Luxa się boję, więc możecie się go spodziewać.
Ko- Wszedłem do elektrykalów. Użyłem wenta.
Niech sandwich mówi.
Weszłem do kamer, wróciłem do wenta i wyszedłem elektrykalem.
Użyłeś wenta. Boże, ale
A sk- Ale-
Więc czemu mówicie, że ten nie
na tym
Bo by- byłem tuż na twojej dupie i mnie nie zauważyłeś idealnie i wtedy, gdy ty sobie wbiłeś...
wyszedłem z elektrykala? Ale ja wyszedłem z elektrykala, ja wróciłem tam.
No, dobrze, ale, no, ide idealnie po prostu wyczułem czas, nie?
Dobra, jestem mordercą, ale wróciłem tam.
Że tak powiem. Bo ciebie już tam nie było, ja sobie wyszłem i pobiegłem zgłosić, a ty wróciłeś.
To dobrze, że się przyznałeś do winy.
yy, z wenta.
Ale ja tutaj widzę, że wy jakoś tak kłamiecie, że to powinni mordercy kłamać, a nie ludzie.
<laughs>
Że to X coś powiedział.
A mordercy to nie ludzie?
Dajcie mi powiedzieć, ej.
Dobra.
No sorry, ale X-Feld coś mówił, a on nic nie mówił na początku, a go wywaliliście, a to ja zabiłem pierwsze ciało, nie on.
No bo...
Więc rozwaliliście.
Ale ktoś powiedział, że właśnie widział, jak R G wchodzi do wentów i mi się zdawało, że to był X-Feld.
On tego nie mówił właśnie.
Ale myśleliśmy, że to on, więc...
Więc no.
No, ale Smutno teraz.
No ale wydałeś, mogłeś wydać właśnie, wkopałeś X-Felta.
Zabiłem.
Ale wkopałeś X-Felta, jeśli tak powiedziałeś, sandwich.
Zagłosuj.
Ale strasznie mi się nie podoba takie coś.
Ej, panowie, ale w sensie nikt się nie skapnął, że R G nie żyje od trzech rund.
O, no, w sumie racja.
Wywaliło go.
Mniej więcej.
Dobre spostrzeżenie, powodzenia.
A pierdziele, co się dzieje?
Dobra, easy.
Ej, R-
Dobra, cięcie.
Easy.
R G go wywalił.
Była pani. Dobra, tym akcentem kończymy.
Biedny X, ale on nic nie mówił.
To